Jest dziś fajny dzień, nie za gorąco, nie za chłodno. Dęby odbijają, puszczają zielone listki. Jest popołudnie, a my właśnie jemy ostatni posiłek na werandzie. Co my tu mamy? Tortille. To jest, znacie to, bo w Polsce już tego też jest dużo. Mamy do tego żurawiny, które zrobiła Lucy dzisiaj, własnoręcznie robione przez nią. Mamy naszą sałatę, nie nasze ogórki, trochę pomidorków, awokado, kiełki z fasolki mung, pokropione sosem sojowym. No i taki obiadek. A ja za chwileczkę, obiad, kolacja, tak. A ja za chwileczkę idę do Was, żeby trochę dzisiaj pomarudzić, poopowiadać. Opowiem o liście, o kolejnym liście, jaki wysłał do mnie prezydent jednego ze stowarzyszeń polonijnych, pan Jeśman. Ten list jest odpowiedzią na uwagi ambasadora Polski, pana Magierskiego. A potem sobie jeszcze porozmawiamy. No to hej. No tak, zacząłem kolacją, obiadokolacją i nawet się nie przywitałem. Więc witajcie, tutaj Ziggy z Teksasu. Nadaję ze Spring Branch, tuż na północ od San Antonio w środkowym Teksasie. O pogodzie tylko dwa słowa. Jest cudownie. Temperatura w ciągu dnia około 22-23 stopni. Nie za ciepło, nie za gorąco, nie za zimno. Piękna pogoda do wypoczynku i do prac w ogrodzie. A ja chciałbym dzisiaj na temat listu. Listu, jaki został wystosowany przez amerykańską Polonię do prezydenta Dudy i do premiera Tuska. Przy czym zastrzegam sobie tak, ja nie lubię polityki. Zresztą wy sami o tym piszecie, Ziggy, ty się do tego nie nadajesz, jesteś kiepski w komentowaniu polityki. Ja się z tym zgadzam. To nie są zupełnie moje energie. Ale ponieważ jesteśmy w dość krytycznej sytuacji, jeśli chodzi o stan świadomości co do pokoju i wojny, albo do wojny i pokoju, to zabieram głos, ponieważ czuję w obowiązku, że powinienem powiedzieć, co myślę, co myśli moja dusza.
Ale zanim ja powiem, to o tym liście kilka słów. Wydawałoby się, że ten list jest takim wołaniem na puszczy, że do nikogo nie trafia, że nikt z adresatów tego listu, a było ich sporo i to byli główni decydenci w Polsce, pan prezydent Duda, pan premier Tusk, minister spraw zagranicznych, marszałkowie Sejmu i Senatu, ambasadorzy Polski. No i oczywiście, że odpowiedzi ze strony głów państwa nie było, ale tymczasem odpowiedział ambasador Rzeczpospolitej Polskiej w USA, pan Marian Magierski. Aby nie opowiadać treści tych listów, przeczytam ich treść. Po pierwsze, ja główny list, który był skierowany od Polonii do prezydenta, czytałem. Dzisiaj właśnie dostałem list od prezydenta PASI. To jest, przypomnę, że to jest Polsko-amerykańska Inicjatywa Strategiczna, taka duża organizacja polonijna w Stanach Zjednoczonych, której prezydentem jest pan Edward Wojciech Jeśman. I otrzymałem jego list, w którym pisze o tym, jak odpowiedział ambasador Polski w Stanach Zjednoczonych Marek Magierowski. Ja sobie pozwolę fragment tego listu przeczytać. List jest długi, obszerny, ale ja przeczytam fragment. 9 marca 2024 ambasador Polski w Stanach Zjednoczonych, pan Marek Magierowski, wydał oświadczenie potwierdzające otrzymanie listu otwartego podpisanego przez kilka organizacji polonijnych i liczne osoby indywidualne i sprzeciwiające się militarnemu zaangażowaniu Polski w wojnie na Ukrainie. W swoim oświadczeniu ambasador wyraził dezaprobatę dla listu Polonii, który jego zdaniem przypominał treści zaczerpnięte z kremlowskiej propagandy. W swoim oświadczeniu ambasador kwestionował postawę sygnatariuszy listu przeciwnych zaangażowaniu militarnemu Polski w wojnie na Ukrainie oraz zapewnił o niezmiennym i niekwestionowanym poparciu dla Ukrainy, obejmującym wszystkie siły aktywne w polskiej przestrzeni politycznej. W swoim oświadczeniu ambasador Magierowski zapewnia, że doprowadzenie do strategicznej porażki Rosji jest konieczne dla zabezpieczenia polskich interesów narodowych oraz dla pokojowej przyszłości Europy i wspólnoty transatlantyckiej.
Niestety, jak pisze prezydent Jeśman, oświadczenie ambasadora nie definiuje, jak miałaby wyglądać strategiczna porażka Rosji i nie wyjaśnia, w jaki sposób i jakim kosztem moglibyśmy Rosję do tej strategicznej porażki doprowadzić. Zaskakująca niejasność myśli zawartych w oświadczeniu ambasadora Magierowskiego zmusza nas do postawienia kilku zasadniczych pytań. Co będzie stanowić strategiczną porażkę Rosji? Czy do realizacji tego celu wystarczy eliminacja określonej liczby żołnierzy rosyjskich? Czy zniszczenie Kremla powinno być warunkiem koniecznym, warunkującym zakończenie operacji? Czy rozważane jest użycie broni nuklearnej w celu wyeliminowania widocznej przewagi rosyjskich sił konwencjonalnych? Czy rozważany jest podbój całej Federacji Rosyjskiej i jej podział? Czy politycy i inni zwolennicy militarnej eskalacji zgłoszą się sami na ochotnika do czynnej służby na froncie? Wreszcie, czy importując wojnę zastępczą w granice Polski i ryzykując zniszczenie kraju, mamy zamiar bezrefleksyjnie realizować obce interesy i działać wbrew własnym? Na koniec najważniejsze pytanie. Jakie straty ludzkie polski rząd jest skłonny zaakceptować, aby osiągnąć nierealistycznie ambitny w cudzysłowie złudny cel, którym jest w cudzysłowie rosyjska porażka strategiczna? Jaka liczba polskich ofiar tej wojny byłaby do zaakceptowania przez rząd w Warszawie? 100 tysięcy? Milion? 10 milionów? Są tacy, którzy twierdzą, że każda liczba polskich ofiar byłaby niewielką ceną, którą warto zapłacić, aby rzucić Rosję na kolana. Czy są wśród rządzących w Warszawie polityków tacy, którzy podzielają ten pogląd? Podsumowując, zdecydowanie sprzeciwiamy się kłamliwemu twierdzeniu, jakoby sygnatariusze listu działali pod wpływem rosyjskiej propagandy. Kwestionujemy niejasne i mylące wypowiedzi ambasadora oraz milczenie polskiego rządu w odniesieniu do kwestii zasadniczych, jak te powyżej poruszane. Przypominamy, że eskalacja polityczna i ewentualnie faktyczne zaangażowanie militarne Polski na Ukrainie byłoby błędem, który może, logicznie i racjonalnie na to patrząc, doprowadzić do tragicznych konsekwencji dla Polski. Na szczęście tak tragiczne skutki nie są z góry przesądzone i w rzeczywistości można im jeszcze całkowicie zapobiec.
Zgadzamy się z niedawną wypowiedzią papieża Franciszka, który stwierdził, że zapobieżenie narodowemu samobójstwu i stworzenie warunków dla dyplomatycznego rozwiązania konfliktu prowadzącego do sprawiedliwego i stabilnego pokoju na drodze negocjacji jest postępowaniem odważnym i rozważnym. Powyższa rada dotyczy w równym stopniu Ukrainy, jak i Polski. Moi drodzy, muszę powiedzieć szczerze tutaj wam, że ja podpisałem również się pod tym listem, pod obydwoma listami i przyłączyłem do tych, którzy protestują przeciwko temu, aby naród polski, Polska, polscy ludzie zostali włączeni do nie swojej wojny. Moi drodzy, i mój komentarz. Akcja wokół tego listu na naszych oczach ukazuje manipulowanie emocjami i odkrywa prawdziwe intencje stron. Intencje stron tym razem są bardzo czytelne i jasne. I być może z powodu trwającego ogromnego napięcia w tej sytuacji. Być może już po prostu się nie liczą z językiem. Mówią wprost. Spójrzmy na intencje strony pierwszej, czyli autorów listu Polonii do polskich mocodawców, do polskiego rządu. Przypominam, że głównym sygnatariuszem jest prezydent PASI Edward Jeśman, lecz pod listem podpisała się cała plejada osób zarządzających różnymi organizacjami polonijnymi, a także prywatne osoby, które się sprzeciwiają włączeniu Polski do wojny. Z listu sygnatariuszy wynika, że ich główną intencją jest troska o Polskę i o bezpieczeństwo i życie Polaków. Tu przypomnę, zacytuję, ale tylko fragment. W ostatnim fragmencie tego listu pan Jeśman pisze tak. Amerykanie polskiego pochodzenia są gotowi wspierać i służyć pomocą prezydentowi Dudzie i premierowi Tuskowi w ich działaniach na rzecz wzmocnienia i utrzymania polskiego potencjału odstraszania militarnego. Jednak stanowczo sprzeciwiają się głębszemu angażowaniu Polski w wojnę, której nie da się wygrać i która może ostatecznie doprowadzić do zniszczenia Polski. Apelujemy do przywódców Polski, aby dołączyli tych przywódców europejskich, którzy wzywają do tych przywódców europejskich, którzy wzywają do pokojowego rozwiązania tego konfliktu. Nie ma w tym liście żadnych sztuczek erystycznych czy jakiegoś naginania faktów. Jest prosta troska o bliźnich w kraju. Natomiast przyszła ze strony ambasadora Polski pana Marka Magierowskiego Odpowiedź, fragment której przeczytałem. Z odpowiedzi, a raczej z listu pana ambasadora Polski w USA, Magierowskiego, do Polonii, widać, kto dziś jest poplecznikiem wprowadzenia Polski do wojny, a kto nie. I tak na marginesie taka moja luźna uwaga. Czy ci panowie postradali zmysły? Co nimi powoduje? Kogo chcą wysłać na wojnę? Kogo chcą zabić? Których żołnierzy, które kobiety, których mężczyzn, które dzieci? Kto ma zginąć na tej wojnie? Ile setek, ile tysięcy, ile milionów? I żeby zakończyć ten porannik tak pozytywnie, mimo tych naprawdę trudnych sytuacji w naszym otoczeniu, bo wierzcie mi, że to, co dzieje się w Polsce, tu w Stanach odczuwamy bardzo, bardzo mocno. Martwimy się, żyjemy tym. Przecież, słuchajcie, kochani, my tam mamy przyjaciół, rodziny, wnuki, dzieci. Jest to dla nas bardzo istotne. Żeby nie było, że ten porannik jest taki bardzo napięty, to znalazłem taki tekst i na podstawie tego tekstu chcę puścić takie moje swobodne myśli, że musimy być bardzo, bardzo, bardzo wnikliwi w kwestii tego, na jakie energie natrafiamy i jakim energiom poświęcamy swoją uwagę. I ważne, żeby sobie wtedy zadać pytanie, czy czujesz się dobrze po zwróceniu uwagi na tę energię? Bądź uważny. Jak się czujesz, kiedy zwracasz uwagę na tę energię? Czy też nie czujesz się zbyt dobrze z takimi energiami? To teraz muszą być takie kryteria, mój drogi, moja droga, według których zdecydujesz, czy czemuś uwagę poświęcić. Trudne. Istnieje mnóstwo informacji, które są bardzo przyziemne, że powiem trójwymiarowe, pod względem orientacji i tej częstotliwości niskiej. Jednak wszystko, co mówi ci, że to czy tamto należy pokonać, akcentuję to słowo pokonać, sprawia, że ludzie skupiają się na przemocy, na agresji i właśnie wciągają się w wojny, kiedy coś chcesz pokonać. Wiecie, dla mnie sztuką byłoby, gdyby dzisiejsi polscy politycy naprawdę byli na tyle wielcy, że potrafiliby w tym wielkim sporze, w wyniku którego powstała wojna, brać udział jako strona, która jednoczy te dwie zwaśnione strony i doprowadza poprzez negocjacje do pokoju. To byłby wielki wysiłek. Ja nie wątpię, że taka sytuacja wygrana, bo wtedy jest wygrana, zakończyłaby się przyznaniem nagród, nie wiem, pokojowych nagród Nobla, jeśli jeszcze coś takiego jest. Każda złość, którą odczuwasz, i każdy opór, który masz wobec innych, bez względu na to, do jakiej grupy należą, co o nich myślisz, każdy taki opór i taka złość przyczynia się do stworzenia rzeczywistości twojego świata. Jeśli widzisz przemoc, nienawiść, wojny, bomby zrzucane na naszych sąsiadów, to wiesz, że masz w sobie pewne rzeczy aktywne, których nie chcesz, aby były aktywne. Wiesz, to widać, że wciąż inni publikują informacje o tym, czego powinieneś się bać, a czego lękać. I taka była narracja ambasadora. Taka jest narracja prezydenta Polski i premiera Polski. Należy się bać Rosji i dlatego należy ją wgnieść w ziemię. Czy to naprawdę jest droga? Ktoś tutaj pod jednym z filmów, chyba z Markiem Chodorowskim, kobieta o dziwo, napisała, przepraszam, że to powiem, żygać mi się chce, won stąd, idźcie na front. Skierowane do autorów tej audycji. Moja droga, kogo chcesz zabić? Ty też idziesz na front? Kogo chcesz zabić? Którą kobietę? Które dziecko? Bo nie myśl, że tam będą ginęli tylko mężczyźni. Czy słyszałaś, co wyraził minister spraw zagranicznych pan Radosław Sikorski na tym specjalnym spotkaniu z okazji 25. rocznicy wstąpienia Polski do NATO? Tak, zwrócił się do kobiet, które walczą o prawa do równości. Powiedział, tak, to jest odpowiedź do was. Warto by wcielić was było do wojska. On tego tak nie powiedział, to teraz nie pamiętam tych słów, ale o to chodziło. Słyszałeś to? Czy słyszałaś to?
Mówimy, moi drodzy, o każdym aspekcie naszego życia, o wszystkim, przeciwko czemu możemy się opierać, bez względu na to, jak to wydaje nam się małe. Chociażby nawet tylko jedzenie. Jest to coś, co musimy po prostu zaakceptować, że ktoś jest inny, że ktoś ma inaczej, że ktoś ma inny pogląd. Prawdopodobnie to jest pogląd, który nie będzie trwał wiecznie i on pewnie go zmieni. Więc nie opieraj się temu, nie bądź przeciwko temu. Wojny tworzą się od tego typu małych spraw. Ta wojna na Ukrainie też nie powstała od wielkiej sprawy. Ona zaczynała się od drobnych, małych spraw. I tu, i tam, i tu, i tam. Tutaj jakaś bomba, tu jakaś przestawiona granica, tam szlaban złamany. Zaczynało się od bardzo małych spraw. I zwróć ponownie uwagę, jak się czujesz, gdy ktoś opowiada ci o ciemnych, o tym, co oni robią w cieniu i co się w rezultacie ich działań wydarzy. Jak się z tym czujesz? I nawet jeśli mówią ci, że ktoś inny przyjedzie tam na białym koniu i uratuje ludzkość, nadal jest to dla ciebie osłabiające jako jednostki, bo nie masz wiary w siebie. Liczysz na kogoś, kto zrobi to za ciebie. Więc zwracaj uwagę na to, jak się czujesz, gdy przyjmujesz informacje, które dotyczą separacji, a nie integracji, atomizacji, a nie wspólnoty. Tak nawiasem mówiąc, miałem dzisiaj fantastyczne nagranie na temat właśnie wspólnot. Wspólnoty, nie wspólnot, wspólnoty. Różnica w tym słowie jest istotna, ale dowiecie się tego z audycji. I jednocześnie integruj się z miłością, z przebaczeniem, z akceptacją, współczuciem, empatią. Ja wczoraj mówiłem o tym w poranniku, jak prawda bez miłości i bez empatii zabija. Pomagamy ludzkości wtedy, kiedy oferujemy uzdrowienie, a jeśli dajemy się pobudzić niektórym z tych informacji, które docierają do twojej świadomości, to wtedy wiedz, że masz w sobie coś do uzdrowienia, jeśli one cię tak bardzo poruszyły. Jest wiele rzeczy, które wszyscy ludzie wciąż leczą. Ja też mam takie rzeczy do wyleczenia, ale to właśnie dlatego nadal jesteś tam, gdzie jesteś teraz. Choć bardzo, bardzo chcesz dostać się do piątego wymiaru i mieć już to z głowy raz na zawsze, koniec, jestem tam, to musisz przyznać, że wciąż mamy w sobie energię, która powstrzymuje nas przed wykonaniem tego naprawdę już ostatniego kroku.
Ciemność i światło istnieją w każdym z nas, ale jeśli skupimy się na pokonaniu ciemności na zewnątrz, wówczas musimy skupić się na pokonaniu ciemności w nas samych, bo bez tego aspektu nas samych nie będziemy w całości, nie będziemy kompletni. A zatem zwróć na siebie uwagę. Kocham Cię i do następnego porannika. Trzymaj się, cześć.